Dzień dobry, dzień dobry, tutaj Afro i witam was w kolejnym odcinku, z kolejnym vlogu dokładniej. Chciałem was na wstępie przeprosić, że znowu nie było odcinków, no ale tak wyszło, brak weny, widzicie, ale żeby nie było pustych słów, tylko żeby nie było tylko pustych słów, tylko też właśnie czyny, to nakręcam dla was odcinek. Bardzo się cieszę, wzrasta liczba subskrypcji na kanale, i liczba wyświetleń i komentarzy. Widzę, vlog się cieszył dużą popularnością, cieszy mnie to, więc następnego nagram, żeby wam tak chwilę poopowiadać jakiś taki odcineczek na rano w środę, bo wrzucałem go, kręcę go jeszcze we wtorek, ale przez noc go renderuję i na środę rano jest. Jak możecie zobaczyć moje włosy, byłem na basenie oczywiście, w każdy wtorek i czwartek chodzę na basen. Jestem pływakiem, tak. Afro pływa już dziewiąty, dziesiąty, dziewiąty rok już pływam. Tak wam powiem. Dawałem ostatnio info na Facebooku o Fantasy Expo Challenge. Przychodzę do drugiej rundy. No niestety w drugiej rundzie mnie poszło, odpadłem 3-1. Oponent miał lepsze rozdanie. I Fantasy Expo jest co tydzień, w każdy poniedziałek się zaczyna, kończy się, są kolejne rundy rozgrane, więc możecie się zapisać, może się ze mną zmierzycie. Ja w kolejny poniedziałek zapiszę się, żeby grać. Na Facebooku daję różne ciekawe info, czasami więcej nawet niż na YouTubie, jakichś takich spraw, więc możecie, zachęcę was do lajkowania, żebyście mogli być na bieżąco. No i poza tym, co ja wam tam jeszcze mogę powiedzieć ciekawego? No, a plebiscyt na najwięcej komentarzy Tomek Długosz prowadzi, ale możecie dodawać komentarze, żeby, prawda, żeby go dogonić. No, a zaczął się adwent, a więc nie wiem, co z tego wynika, ale jakby ktoś nie wiedział, to mu powiem. Ale na razie to tyle, moi przyjaciele. Na razie do zobaczenia, HS Pajo, see ya! Jezus. <laughs> To jest, żartuję, nie jestem MKR-em, ale dalej, kurde, powiem wam, nie wymyśliłem dalej, jak ja się mam żegnać z wami, więc jeżeli macie jakieś sugestie, to piszcie w komentarzach. A na razie cześć, pa!